To czerwone 7, 7, 7, 7. Cały dzień, całą noc robię to. 2, 4 na 7, 7, 7. Robię swoje, robię sos, dlatego jestem jak C7, 7, 7. Noga na gaz, nie mów stop. Ja stawiałem na siebie, siebie, siebie. Cały dzień, całą noc robię to. Ja nie mam sufitu, dla mnie tylko dachy, dla mnie tylko penthouse. All the way up, porobiłem parę flipów. Kolano do wymiany, jestem trochę pojebany. Jestem taki cały czas, jak chili, czerwony i ostry. Dzisiaj każdy jest miły, bo robimy pieniążki. Przeszedłem 1000 mili, góry, lasy i mosty. Nie z matematyki, tylko na nogach korki. Miałem parę głupich dziarek, robię papier z bratem. Ale kapcia w korkach, czuję się wspaniale. I jadę 4-6, ej, kabriolet, ej, bo poprzednią furę skasowałem, ej, ej. Szaro dla mych enemies, ostry je kręci, tak jak płyty DVD. Dużymi dziećmi jesteśmy, to nie przejdzie mi. Nie talent jak Messi, tylko praca i pot i łzy. Czerwone 7, 7, 7, 7. Cały dzień, całą noc robię to. 2, 4 na 7, 7, 7. Robię swoje, robię sos, dlatego jestem jak CR7, 7, 7. Noga na gaz, nie mów stop. Ja stawiałem na siebie, siebie, siebie. Cały dzień, całą noc robię to. To czerwone 7, lata jak F16 albo Formuła 1. Moje miejsce na jachcie, kocham życie jak nie wiem. Zostanę tu na zawsze, mamo, zobacz, jak lecę. Byłem ostatni na ławce, dziś mówią ewenement. Wchodzę ci na blok jak Spider-Man. Oni widzą tylko maskę, nie znają mnie. Oni widzą tylko kaskę, czego chcesz? Mała, pokaż tylko palcem, możesz to mieć. High lifestyle, każdy chce nas poznać albo się tu dostać. Nie pytają, jak się mam i jakoś tak wyszło, że za mnie gada forsa. Jak Bobrito Bandito zmieniam rzeki bieg. Zapytaj, czemu, mordo, dzisiaj nam przelewasz się. Obok Palion robimy zielone NBP. Powiększamy saldo dla mnie i dla moich friends. Czerwone 7, 7, 7, 7. Cały dzień, całą noc robię to. 2, 4 na 7, 7, 7. Robię swoje, robię sos, dlatego jestem jak C7, 7, 7. Noga na gaz, nie mów stop. Ja stawiałem na siebie, siebie, siebie. Cały dzień, całą noc robię to.